Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym odcinku Zagrajmy w Krapa. No dzisiaj konkurs, konkurs, na który pewnie wielu z Was czekało i no i wiele osób mi się pytało, kiedy zrobię ten konkurs i czy to już, czy to w tym milenium, czy w następnym. Także konkurs ogłaszam dzisiaj. Wszyscy, którzy chcą wziąć udział w konkursie i nawet interesujecie się tam trochę tym, przepraszam Was, rapem, proponuję odsłuchać do końca mojego vloga. Będzie on troszkę dłuższy niż normalnie, ponieważ tutaj bardzo parę ważnych informacji. Dla tych, którzy mnie nie oglądają bądź oglądają mnie od niedawna, wyjaśniam, na czym konkurs będzie polegał. Dostajecie ode mnie zwrotkę z jakiegoś mojego starego kawałka wraz z bitem, na której dogrywacie swoją zwrotkę i wysyłacie ją do mnie. Wybiorę z tych nadesłanych zwrotek dwie najlepsze według mnie, następnie prześlę to człowiekowi, który zajmie się masteringiem i składaniem tego w całość. No i oczywiście track, gdy będzie skończony, będzie na sieci, udostępnię go, będziecie mogli go sobie przesłuchać. Człowiekiem, który zajmie się masteringiem, będzie infamous pianist kropka p l, gość, z którym już wcześniej się umawiałem i który pomoże mi w tym wiekopomnym zadaniu. Sam track, który dostaniecie, jest moim starym trackiem, to znaczy gdzieś z około dwa tysiące siódmego do dwa tysiące ósmego roku. Fakt faktem, że ja go po prostu zacząłem nagrywać i w którymś momencie hmm, czy już przestałem po prostu z hip-hopem i te projekty zostały. Aczkolwiek uważam, że jest to fajny track i warto, warto do niego wrócić i warto go dokończyć. Track, który dostaniecie, jest dosyć trudnym trackiem z racji tego, że jest dosyć ciężki temat. <clears throat> Nie chodzi o to, że beat jest jakiś połamany, że ciężko tam będzie zarymować, bo beat jest dosyć melodyjny i myślę, że każdy, kto ma jakiekolwiek poczucie rytmu, nie będzie miał problemu, żeby zmieścić się, zmieścić się w właśnie rytmie tego podkładu. Nie narzucam Wam, kochani, tematu zwrotki, aczkolwiek to, co ja Wam wysyłam, już w pewien sposób narzuca temat i narzuca moją ideę, którą stworzyłem w tym tracku. Nie musicie się tego trzymać, aczkolwiek będzie to brzmiało dziwnie, jeżeli sobie odsłuchacie, że ja nawijam o czymś, a Wy zupełnie o czymś innym. Także no, będę zwracał uwagę też na to, żeby się trzymać tego tematu. Mam tutaj krótką ściągę, aby wiedzieć, o czym jeszcze Wam powiedzieć. Także chciałbym, kochani, abyście pociągnęli moje, mój temat, który rozpocząłem w pierwszej zwrotce. Zresztą sami zobaczycie, nie, nie chcę nic mówić, bo w, w, zakładam, że jesteście na tyle ogarnięci, że wiecie, o co chodzi i co trzeba nagrać, żeby to wszystko razem, wszystko razem działało. Kochani, jak wysyłamy?
Zanim powiem, na dole w rozwinięciu, czyli w opisie tego filmu, macie plik zip, w którym jest właśnie do ściągnięcia i są tam trzy pliki. Jest tam zwrotka z podkładem już złożona moja, jest tam tekst w formacie pliku tekstowego dla tych, którzy nie mogą może zrozumieć, bo tam ktoś pisał, że seplenie. Jeżeli macie problemy, żeby zrozumieć, o czym nawijam, jest tam tekst, który możecie sobie przeczytać. I oczywiście sam beat w formacie M P trzy. Jeżeli nagracie swoją zwrotkę, wysyłacie ją do mnie na maila, tylko swoją zwrotkę. Nie musicie dogrywać do mojego podkładu, żeby ten plik był jakiś duży, tylko nagrywacie swoją zwrotkę i wysyłacie mi ją razem z podkładem M P trzy. Tylko jeden plik, tylko plik M P trzy, wasza zwrotka i wasz podkład. W temacie wiadomości piszemy konkurs na zwrotkę i chciałbym, żebyście dostosowali się do tego, ponieważ jeżeli nie umieścicie tego w temacie maila, mój filtr po prostu przerzuci go gdzieś indziej i prawdopodobnie może być dojść do tego, że waszej zwrotki nigdy nie odsłucham. Także pamiętajcie, konkurs na zwrotkę jako temat. Co dalej? <clears throat> Zerknę w moją <clears throat> maila, w, mojego, w moją rozpiskę. Co dalej, kochani? Jest to całkowicie konkurs eksperymentalny. Spore miałem naciski, żeby już ten konkurs zacząć. Ja wiem, że moich widzów jest na tyle mało, że to może się nie udać. To jest trochę takie strzał w ciemno. Zobaczymy. Jeżeli się to przyjmie i będzie miało to jakiś, nie wiem, <laughs> jakąś liczbę fanów zbierze i faktycznie no, tych, tych zwrotek się tam zbierze ileś i I, i, i będzie zainteresowanie tym. Chciałbym, aby tak właśnie w ten sposób nagrać całą płytę, może czternaście, może szesnaście tracków. Jeżeli się już zbierze, to nie wiem, czy do tego kiedykolwiek dojdzie, mam nadzieję, że tak. Jeżeli się to zbierze, ja tam jakimś własnym sumptem postaram się tą płytę zorganizować, jakieś okładki, wydrukować nadruk na płytę, no stworzyć po prostu całą tą płytę jakoś tak, jakby ona powinna wyglądać i każdy, kto brał udział, oczywiście dostanie swoją płytę za darmo. Ale to jeszcze są y, plany na ho, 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 daleką, daleką przyszłość, także no troszkę to potrwa. Y, Aha, kochani, nie wysyłajcie mi jakichś swoich tracków, jakichś swoich y, starych nagrywek. To nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyście nagrali track do mojego bitu, czy do, mojego, do mojej zwrotki, a nie żebyście wysyłali mi swoje jakieś produkcje. Bo jeżeli chcecie, żebym przesłuchał wasze produkcje, kiedyś zrobimy sobie osobnego vloga, podam wam, gdzie możecie mi to puszczać, ja sobie to będę przesłuchał, przesłuchiwał, ewentualnie ktoś tam nawet powiedział, że mógłbym recenzować tę płytę. No nie wiem, czy ja jestem na tyle jakoś z tym rapem w dzisiejszych czasach za pan brat, że, że mógłbym recenzować wasze produkcje, zwłaszcza że ja już nie słucham hip-hopu od, od dosyć dawna, także nie wiem, czy to by było dobre. Pomyślimy nad tym. <clears throat> Co dalej? Zerkam.
Co tam dalej jeszcze mam Wam powiedzieć? Yy, aha, no w momencie, kiedy wyślecie mi tą zwrotkę, ja wybiorę sobie te dwie najlepsze i wtedy odezwę się do Was, żebyście wysłali mi sam wokal w pliku Wave, bez muzyki, aby gość infamous pianist kropka p l mógł złożyć ten track w całość. Kochani, na co będę zwracał uwagę przy tracku? Przede wszystkim na jakość tekstu. Odnośnie jak rymować, taki mini poradnik, jeżeli poczekacie, to później Wam powiem, ale to do tego dojdziemy. Jakość tekstu, czy ktoś mieści się w tym bicie i to faktycznie płynie, a nie duka. Jakość dźwięku, kochani, na początku może nie będę zwracał jakości dźwięku, ale jeżeli ktoś mi nagra na mikrofonie zadyszkę i zwrotka będzie bardzo dobra, będę chciał, żeby było to nagrane na lepszym mikrofonie. Nie mogę Wam zorganizować studia, nie mogę Wam zorganizować dobrego mikrofonu, musicie to zorganizować we własnym zakresie. Jeżeli Was na to, e, nie wiem, nie będziecie mieli skąd pożyczyć mikrofonu lub gdzieś nagrać, no niestety nie będę mógł umieścić zwrotki e, w słabej jakości, ponieważ też zależy mi na tym, żeby to jakościowo jakoś brzmiało i nie odstawało jedno od drugiego. Także proszę Was o to, abyście mieli to na uwadze, że w przyszłości, jeżeli do czegoś by miało dojść i ten wasza zwrotka by miała się znaleźć w moim M P trójce, że jakość tego pliku chciałbym, żeby była jak najlepsza. Eee, co dalej, kochani? Eee, aha, no i tak jak mówię, wtedy wyślecie mi wave'a. Eee, ja jeszcze Was poproszę e, drogą mailową o potwierdzenie tego, że chcecie wystąpić na tym tracku, ponieważ nie chcę mieć sytuacji, że umieszczę kogoś, czyjś wokal w tracku, a potem Wy powiecie, że a to, że nielegalnie. Także będę chciał, żebyście e, mailowo mi to potwierdzili. Kolejna rzecz, kochani, zwrotki, które do mnie wyślecie na konkurs, nigdzie dalej się nie znajdą, tak? Ja, to są tylko dla mnie, ja je odsłuchuję i nikt inny ich nie będzie słuchał, nie, że zaraz wrzucę tam na wykopa czy gdzieś, to się nigdy nie stanie. Zwrotki są tylko między wami a mną. No i oczywiście, jeżeli wygracie, no to wtedy upubliczniamy ten track i będzie można go, <clears throat> osoby, które będą chciały, będą mogły sobie go przesłuchać. No i w zależności od tego, czy będzie duże zainteresowanie, bo jeżeli nagra mi jedna osoba, bo druga nie mogła, bo ją bolała noga, czyli dostanę jedną zwrotkę, no to już raczej konkurs się na tym zakończy. Aha, no może dojść też do takiej kuriozalnej sytuacji, że nie wybiorę żadnej zwrotki. Może się to zdarzyć, nie macie się to wtedy jakoś e, złościć, na mnie tutaj hejtować, kochani. Chcę, żeby po prostu to było coś dobrego i myślę, że mam nadzieję, że każdemu z Was też zależy na tym, żeby to było coś fajnego i żeby coś z tego wyszło. Kolejna rzecz, kochani, nie najeżdżajcie na siebie, jak już ten track wyjedzie, że słabo zarymował, że coś. To ma być jako zabawa. Tracków, tak jak planuję, będzie, mam nadzieję, szesnaście, także będzie jeszcze szesnaście szans, żeby się na tym tracku znaleźć. Też chciałbym, żeby była w miarę różnorodność, tak? Bo jeżeli ktoś będzie zajebisty i potem będzie mi na każdy konkurs wysyłał swoją zwrotkę, no to już nawet siłą rzeczy nie będę go umieszczał w kolejnym tracku, no bo chciałem, żeby to była jakaś ta różnorodność tej YouTube'owej społeczności, która razem w sumie wspólnie buduje jakąś tam, buduje jakąś płytę, no i tworzy, tworzy co, coś, coś fajnego po prostu. Yy, dobra, to tyle odnośnie <clears throat> kwestii organizacyjnych. Teraz, kochani, słuchajcie, mam dla Was parę rad, jeżeli nie rymowaliście nigdy, bądź jesteście początkujący, parę rad. Nie musicie się do tego dostosować, traktujcie to mocno z przymrużeniem oka. Nie jestem magisterem rapu, e, magistrem, <laughs> magisterem teraz powiedziałem, magistrem rapu, także pamiętajcie, że e, e, to, co Wam powiem, nie musicie się tego trzymać. To są jakieś moje przemyślenia, które w jakiś sposób zebrałem tam w latach ubiegłych, gdy nagrywałem i które być może Wam pomogą. Po pierwsze, kochani, nie y, róbcie podstawowego błędu początkujących raperów, nie używajcie rymów czasownikowych. Co to są rymy czasownikowe? Polega to na tym. Wczoraj jak do babci jechałem, na nogach stałem, y, bo torbę zabrałem i wesoło przez okno machałem. Zabrałem, stałem, brałem, machałem, miałem, pożyczałem. Na samym końcu są takie czasowniki. Rymy czasownikowe ogólnie wiem, że wielu osób, wielu początkujących raperów używa tych rymów czasownikowych, bo one są najprostsze, tak? Bo każdy rym czasownikowy będzie do siebie pasował, tak? Słyszałem, brałem, stałem, miałem i tak dalej, i tak dalej. Starajcie się nie używać tego w, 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 w swoich tekstach, ponieważ powiem szczerze, że brzmi to słabo. <clears throat> Nie będę ukrywał, że, jest to, że brzmi to słabo. Kolejną rzeczą, którą, na którą chciałbym zwrócić, zwrócić, żebyście zwrócili uwagę, zapewne w szkole podstawowej powiedzieli Wam, że rym powinien mieć w każdym wersie określoną liczbę sylab. Może i w wierszach tam Kochanowskiego i tam, nie wiem, innych się to sprawdza. W rapie niekoniecznie. Możecie użyć dowolną ilość sylab w, do, w kolejnych wersach, jeżeli mieścicie się tylko w bicie. Jeżeli w pierwszym wersie macie powiedzmy tam tych sylab dwanaście, a w drugim macie osiemnaście, to siłą rzeczy, żeby zmieścić się w bicie, musicie zarymować szybciej. To jest często stosowane w, w hip-hopie. Nie wiem, czy teraz akurat ktoś jeszcze tak rymuje. Pamiętam, że na przykład był taki skład Trzeci Wymiar i oni tam właśnie tak robili, że jeden z wersów był po prostu dłuższy i oni wtedy tak szybko rymowali jedną, jeden wers, a jeden normalnie. Także y, możecie też spróbować coś takiego, aczkolwiek nie wiem, czy pod ten track to się nadaje. No i mam nadzieję, że jakoś to tam <clears throat> Wam pomoże. Y, Dalsza rzecz, e, używanie rymów takich e, oczywistych, nawet nie czasownikowych, ale oczywistych. E, chciałbym Wam tu rzucić jakiś przykład, tylko nie wiem, czy teraz na szybko coś wymyślę. E, Na przykład powiedzmy rym do słowa mm, <laughs> no tak, <laughs> zawieszka. Rym do słowa, rym do słowa, patrzę, na przykład, nie wiem, ściana, może być mm, brana, tak, ściana, brana. Są to typowe takie rymy, które ze sobą oczywiście się rymują. Fajniejszym sposobem zarymowania jest y, zarymowanie słowami, które brzmią podobnie, ale się nie rymują. E, przykładowo mm, zwrotka, która mi tak przyszła od razu z dupy, jest zwrotka P Z z pierwszej płyty z Refleksji. Na przykład topi się asfalt, mam już dosyć miasta. Asfalt miasta się zupełnie nie rymuje, ale mimo wszystko podczas rymowania sprawia wrażenie, że jednak się te słowa rymują. To jest takie trochę dziwne, ale faktycznie się to sprawdza. I w tym tracku, w którym Wam podsyłam, też często z tego korzystam. <clears throat> Z tego właśnie, z tej techniki. Wiem, że te próby, które Wam mam, znaczy te moje jakieś tam wywody, tak jak mówię, nie musicie się do nich absolutnie stosować, sporo utrudniają stworzenie tekstu, bo wiele osób myśli, że tam napisanie tekstu to jest banalnie proste, no ale spróbujcie, nie, spróbujcie z zachowaniem tych trzech jakichś zasad, nie wiem, czy fundamentalnych, to trzeba by się zapytać, nie wiem, jakiegoś Ostrego albo kogoś, może, może, może jest inaczej, może jest tak jak jest, nie wiem. W każdym razie ja z tego korzystałem często i brzmiało to po prostu o wiele lepiej. E, dlaczego o tym ostatnim Wam mówię? Ponieważ często moi koledzy, których mam na gadu gadu, w opisie gadu gadu wrzucają na przykład jakieś wersy e, z jakichś tam kawałków hip-hopowych i w momencie, kiedy te rymy są oczywiste, ten tekst, który jest w opisie, brzmi po prostu śmiesznie i żałośnie. E, także no mówię, no może to nawet w nawijce tak nie brzmi, ale no nie wiem, to nie chcę nikomu nic narzucać. Możecie tak zrobić, możecie tak nie zrobić, jak uważacie. No dobrze, kochani, co jeszcze? Co jeszcze, jakie mamy? Aha, no i na koniec mam jeszcze dla Was parę informacji już niezwiązanych z konkursem. Otóż w jakiś sposób sława mnie dogoniła. <laughs> Szkoda, że ona nie była w momencie, kiedy nagrywałem, ale aktualnie prawdopodobnie będę nagrywał traki z dwoma osobami. Pierwszą osobą, nie chcę na razie mówić ników, ponieważ nie chcę tutaj zdradzać, ale pierwszym gościem, który się do mnie zgłosił, jest gość, który może nie nagrywa hip-hopów, nie nagrywa rapów, podkładów muzycznych, ale robi fantastyczne takie mm, muzyka, nie wiem jak to się nazywa, house'owa. Nie chcę tutaj jakoś go obrażać, że tam powiem, że to <laughs> jest techno, a to nie jest techno. Taki jakiś hausik, bardzo taki melodyczny, bardzo fajnie to brzmi, powiem Wam szczerze, i fajnie to płynie. No i zaproponował mi oczywiście, żebyśmy mogli coś razem z, spróbować nagrać. Ja oczywiście się zgodziłem i będzie to jedna z pierwszych nagrywek po siedmiu czy ośmiu latach od mojej absencji. E, nagrać do czegoś nowego. Nie będzie to rap, będzie to taki troszkę, można powiedzieć, komercja. Muszę, muszę przyznać, że są takie, że gościu ma, e, gościu ma mm, potencjał do tworzenia właśnie takich komercyjnych, komercyjnych hitów, jakie można posłuchać na Vivie, czy tam nawet na M T V i nawet moja żona to potwierdziła. Nie, to nie jest w ogóle obraza dla niego i mam nadzieję, że ziomek się nie obraża, że tak mówię, ale wiesz, że to prawda, bo naprawdę wpadają w ucho i mogą się podobać i razem z nim coś tam spróbuję skręcić jakiś jeden numer, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Aczkolwiek też powiedział, że jak będę chciał jakieś bity, też może bity robić. Faktycznie podesłał mi jakieś rapowe bity i wcale te bity nie są najgorsze, całkiem fajnie płyną. No zobaczymy, to jest przyszłość. Drugą osobą, która się do mnie odezwała, ponownie, też jest człowiek z YouTube'a, tym razem już z, no jeszcze może nie, nie ma wykształcenia muzycznego, ale dąży do tego, bo się uczy, gra na wielu instrumentach, bardzo ładnie śpiewa, ma fantastyczny głos i też zgłosił się do mnie, czy chciałbym z nim nagrać jakiś track, właśnie mój rapowy, ale z jego refrenem, bo gościu naprawdę fantastycznie, słuchajcie, śpiewa, to się rzadko zdarza. I też postanowiłem, że może to być coś fajnego i zgodziłem się oczywiście, że coś takiego nagramy. No i teraz powiem Wam szczerze, że odczuwam gigantyczną presję, żeby nie dać dupy, bo <laughs> lat tyle już nie nagrywałem, także nie wiem, jak to wyjdzie, ale na pewno jak już nagramy, to podzielę się z Wami oczywiście tym trackiem, żebyście mogli go sobie przesłuchać, no i oczywiście ocenić. Także no, to jest taki mój jakby powrót, powrót, lekki powrót do, <laughs> do hip-hopu. Zobaczymy, co z tego będzie. Kolejną rzeczą, kochani, jeszcze wielu z Was podesyłało mi swoje bity, żebym ocenił, czy bym chciał. Nie odpisywałem na maila z prostego względu. Jeszcze nie wiem, czy ten konkurs wypali. Jeżeli wypali konkurs, na pewno odezwę się do Was wszystkich z mailami odnośnie bitów, czy biorę, czy nie biorę, czy nad czymś popracujemy. Także pamiętajcie, że nie zlewam Was, broń Boże, że wysłaliście mi jakieś muzyczki, a ja Was zlewam. Czekam po prostu na to, a jaki, jaki będzie wydźwięk tego konkursu i oczywiście czy to się sprawdzi, czy nie, bo jeżeli się nie sprawdzi, no to nie ma sensu. No i kochani, no to chyba tyle, tak? Yy, czyli przypominam, yy, zwroteczkę nagrywacie na, yy, do mojego bitu, wysyłacie mi M P trzy, w nazwie maila, w temacie maila piszecie konkurs na zwrotkę, przypominam, konkurs na zwrotkę i wysyłacie mi plik M P trzy. Ja sobie to odsłuchuję, jeżeli mi się spodoba, piszę do Was maila, aby, abyście przysłali mi Sam wokal w formacie Wave, oczywiście jeżeli był słabej jakości, no to lepszej jakości. No i przez jakiś tam czas damy to czas infamous pianistowi kropka p l, żeby tam się ogarnął z tym, żeby to, nie wiem, tam oczyścił, jakieś tam nadał filtry, efekty, cuda niewidy. No i oczywiście, żeby to złożył w całość. I w momencie, kiedy to złoży, no ja Wam e, oczywiście udostępniam ten track, żebyście go sobie mogli przesłuchać. No i będę myślał nad kolejnym konkursem. Zobaczymy, czy Wam się to spodoba, zobaczymy, czy ten track, który Wam wysyłam, jest dobry, bo może to jest słabe, może mi się wydaje, że jest dobry, a wszyscy uznają, że to jakieś gówno. Eee, aha, jeszcze jedna rzecz. Track, który Wam wysyłam, jest nieobrobiony, to znaczy mój wokal nie jest absolutnie nic, tam nie ma żadnych efektów, nie jest oczyszczony, także nie przejmujcie się tym, że brzmi to trochę z dupy, że nie tak brzmi jak w M P trzy, które Wam wcześniej wysyłałem, ale to dzieje się tylko i wyłącznie dlatego, że jest to track niedokończony i, i wysyłam Wam taką wersję surową. A nie ma się czym martwić, mam nadzieję, że Infamous Pianist tam zrobi niesamowite rzeczy i będę brzmiał jak, no nie wiem, no chociaż może jakiś D M X albo nie wiem, Snoop Dogg? <laughs> Zobaczymy. Kochani, to tyle. Czekam na wasze M P trzy. A, jeszcze najważniejsza rzecz, bym zapomniał. Kochani, do kiedy? <clears throat> Do kiedy to robimy? Myślę, że konkurs będzie trwał... Nie mam kalendarza, poczekajcie chwilę. Już jestem. Konkurs będzie trwał do dwunastego kwietnia, czyli do piątku, do godziny dwudziestej czwartej zero zero możecie wysyłać mi swoje zwrotki. Dosyć długo, ale niestety mam tam pomiędzy wcześniej parę rzeczy do zrobienia i nie będę miał czasu za bardzo jeszcze się tym ogar-, żeby to ogarnąć. Także myślę, że ten, ten, ten czas jest na tyle elastyczny, że nawet ci, co nie mają czasu, no to może przez święta coś nagrają albo po świętach. E, może tam, wiadomo, jakąś skubną kasę z YouTube'a to kupią mikrofon i też nagrają, także nie ma się co tutaj spieszyć, zrobimy sobie to powoli. Potem e, oczywiście będę starał się, żeby te terminy były bardziej wyśrubowane, żebyśmy szybciej tą płytę skończyli, a nie w przyszłym milenium. No to tyle, kochani, czekam na wasze zwrotki. Mam nadzieję, że nagracie coś dobrego. Powodzenia, trzymajcie się, pozdrawiam was nrgeek, do następnego. Cześć.